Chciałem wam pokazać top trzy gry. Jedną z nich jest Hocket Incorporated. Hocket Incorporated. Mm, chwila się powczytuję. No. Dawajcie suby, bo niestety jeszcze nie mam. Dawajcie suby, łapkujcie w górę. To będzie więcej takich filmików i innych. No. Oczywiście też polecam inne kanały, na przykład pięćdziesiąt wariatów Bartek. Jeszcze jedną jest yy, Julek Skuter. No. <clears throat> Chwila się powczytuję jeszcze. Mam duży level, ale pokażę wam. Jeszcze dwie inne gry, może trzy nawet. <clears throat> Kurczę. Lekką chrypę mam. Hmm. Oczywiście polecam te gry. No. Po prostu jest, jest się wękarzem o czterysta ileś milionów. Fajnie dostałem. I się można tutaj sobie normalnie łowić. Oj, mam lepszą łódkę. Fajnie. I normalnie można sobie pływać, łowić. Oczywiście pokażę wam mapkę. Kurczę, nie tu. O. Oczywiście zaczyna się od takich malutkich rybek, później są green boye, później są jakieś karasie, a później są jakieś sushi. <laughs> Dobra. Następną grą, którą chciałem wam pokazać, jest Tiny Battle. Też sobie w nią już od jakiegoś czasu gram. <clears throat> Też ją polecam. Można sobie pograć fajnie. Chodzi w niej o to, że ma się swoją armię i nie można pozwolić, żeby twoi przeciwnicy doszli ci do twojego skarbca. O, muzyczka już jest. Niestety tego nie mogę przyjąć, bo już przyjąłem. Hihi. No. Pokażę wam jedną walkę. No tu masz Great, Perfect i Ups. No. Ogólnie jak się ma takie wojska, no to trudno jest, żeby przegrać. Gram sobie w to od miesiąca może jakoś tak. Dużo sobie zbieram to. Level. To nie jest łatwe. No. Jakbyście chcieli sobie w nią pograć, to polecam, naprawdę fajna gierka. Hmm. <clears throat> No. I tak wygrywam z nimi zawsze. Tak to wygląda.
No. Dobra, następną grą, kurczę, następną grą, którą chciałem wam pokazać, jest Ideal Ants. Następnym będą inne gry, które tu widzieliście. <clears throat> Ideal Ants też jest fajna. Też dosyć mocno polecam, bo można sobie pograć. O mrówkach. <laughs> A ja lubię mrówki. Też będą, będą może filmiki o mrówkach, ale to może, nie zapewniam, że na pewno. <clears throat> A właśnie, polecam też Jerku. Jerku kanał na YouTubie, polecam. Łapkujcie go, subujcie. No, ogólnie chodzi o to w tej grze, że macie swoją kolonię mrówek i one... O, tu możesz kupić si- y, mrówkę, siłę i szybkość ich. Ja kupuję same mrówki. No i teraz oni muszą jeść różne rzeczy, czasem ym, loda, czasem frytki. To zależy od poziomu, bo ja już na przykład mam trzeci poziom. A tu też można, o, powiedzmy, o, tutaj jedzą czekoladę na przykład czasem, tutaj jedzą jakieś coś, hamburgery, hot dogi, hamburgery i inne takie tam. Dobra, to było na tyle. Pamiętajcie, subujcie, łapkujcie, bo lubię mieć suby i łapki. Dobra, to pa!